O, najlepsze miejsce z przodu.
London Bridge.
Zjadłem risotto. Było z kaszą pęczak, więc to risotto nie jest, ale było mega dobre i wziąłem sobie dodatkowy olej truflowy, bo kocham trufle ogólnie. No a porcja oczywiście była jak na dwie osoby praktycznie. No a zapłaciłem jedenaście funtów, więc nie jest tak najgorzej. No a teraz idę ogarnąć pocztówki i magnesy. E, właśnie znalazłem chyba najlepszy sklep, jeżeli chodzi o pamiątki, pocztówki, takie sprawy. No i jest on e, niedaleko Sharda, który mamy tutaj. E, no i że w sumie nie mam co robić dzisiaj więcej, bo wszystkie już w sumie atrakcje, które chciałem odwiedzić, odwiedziłem. To jadę sobie, idę sobie na autobus przez, e, przez miasto po prostu. Powiedzmy taki autobusowy tour. No i no i tyle w sumie chyba. Jeszcze na kawę bym sobie gdzieś skoczył. No i o dwudziestej mam lot, więc o siedemnastej muszę wyjechać na lotnisko.
We take you to the Hotel Martinet in Brooklyn, where Bobby Millette and his orchestra are offering a program of dance music.
E, kupiłem sobie na drogę kanapki i kolę. Idę na stację kupić bilety. Czasu już w sumie jeszcze dużo mam, ale, ale w sumie i tak nie mam co robić i już chyba nawet nie mam siły co robić. Cokolwiek. I, i ogólnie tutaj wszystko jest w graffiti. I strasznie dużo sklepów vintage. I w ogóle jest to wszystko. Właśnie byłem w sklepie i mieli tyle kurtek Carhartta, że masakra. No ale niestety. Może następnym razem sobie coś kupię. Ale ulica jest zajebista po prostu. W ogóle wziąłem sobie wcześniej latę z mlekiem e, owsianym. I to najgorsza pomyłka w ogóle była wyjazdu chyba. Więc lepiej zwykłe. Bo owsiane smakuje jak jakby kawa była zrobiona z papierem. Więc nie polecam ani trochę.
The train at platform five is the fifteen fifty-five Stansted Express service to.
E, myślałem, że ogólnie będzie ciężko tutaj cokolwiek znaleźć. Bilet już miałem i jest dość intuicyjnie. Wchodzi się na peron i już jestem, więc za pięć minut mam pociąg. No i w sumie to tyle. Żegnam Londyn. Fajnie było. Yo.